Od 2022 roku obowiązuje ulga dla rodzin 4+. Ulga dla rodzin, które posiadają co najmniej czwórkę dzieci. Czyli jeśli posiadają czwórkę, to już się łapie na tę ulgę. I ta czwórka moich dzieci, one wszystkie muszą być do 18 roku życia, czy mogą być starsze?
Do 18 roku życia to bezwzględnie, czyli małoletnie dzieci, ale również dzieci do ukończenia 25 roku życia, czyli właściwie można powiedzieć do 26, tak, w dniu urodzin.
Mhm. Dopóki nie zaczną 26 swoich lat życia
Tak, czyli do ukończenia 25 roku życia, jeżeli się uczą, tak, to w takim przypadku też tak, na przykład.
na studiach. To też są objęte wtedy tym, to znaczy ja jestem objęty tą ulgą.
Tak, jakby liczymy to dziecko jeszcze do naszych 4+, bo tak jak powiedziałeś, musi być co najmniej czwórka.
Dobra, i co mi ta ulga daje?
Ulga daje ci zwolnienie, że w trakcie roku podatkowego jeden rodzic ma zwolnione z opodatkowania wartość 85 528 zł. Przy dwojga rodzicach mnożymy razy 2, czyli mamy 171 tysięcy w trakcie roku podatkowego zwolnione w ogóle z opodatkowania.
I tu mówimy o przychodzie, a nie o dochodzie, tak? Czyli po prostu swój, jak wyliczam podatek, to mogę powiedzieć, że już na starcie zaczynam z takim minusem, że mogę sobie nie wliczać 85 528 przychodu, w sensie, że o tyle pomniejszam swoją podstawę do wyliczenia podatku.
Tak. Tak, prowadząc działalność gospodarczą, no to zaczynasz ze stratą.
Dobra, i dopiero wtedy, jak już sobie to pomniejszę, wystawione przeze mnie faktury, to zaczynają mi się na przykład na skali podatkowej te ulgi typu kwota wolna, czy pierwszy próg podatkowy tam od 120 tysięcy. Natomiast to, co warto zaznaczyć, bo to przy ulgach zawsze było takie oczywiste, że jak jest jakaś ulga dla rodzin, to najpewniej dotyczy skali podatkowej tylko.
Tak, no bo na przykład zwolnienie, to zwolnienie jest, mieliśmy już takie zwolnienie, czy też mamy dalej dla osób do 26 roku życia, tak? Dla młodych, ulga dla młodych, która obowiązuje tylko i wyłącznie na skali podatkowej i tylko z umowy o pracę i umowy zlecenia, czyli te wynagrodzenia zwolnione są do tej wartości tak jak dla ulgi dla 4+.
Tak. Tak. A ta ulga dla rodzin 4+ obowiązuje i na skali podatkowej, i na podatku liniowym, i na ryczałcie. I jak mam działalność, mam czwórkę dzieci, to nawet będąc na ryczałcie, mogę sobie w całym roku podatkowym pomniejszyć przychód o 85 tysięcy złotych.
Tak.
I moja żona też, jeśli jest na ryczałcie.
Tak. I będąc na skali podatkowej, ty i twoja żona, to macie jeszcze dodatkowo kwotę wolną 30 tysięcy.
Jak miałbym czwórkę dzieci, to prawdopodobnie i tak być może bardziej opłacalne byłoby dla mnie być na skali, no nie? No bo po pierwsze mam wspólne rozliczenie z małżonkiem, z którego może mógłbym skorzystać. Mam ulgę na dzieci, która już i tak sama w sobie, poza tą ulgą dla rodzin 4+ nadal obowiązuje. Czyli mogę skorzystać i z ulgi dla rodzin 4+, i z tej starej od lat obowiązującej ulgi na dzieci, które tam jest 1112 na pierwsze dziecko, W sensie ulgi już na podatek, no nie na podstawę do wyliczenia podatku, tylko już na podatek mi obniża. 1112 na pierwsze dziecko, 1112 na drugie dziecko, 2000 na trzecie dziecko i 2700 na czwarte dziecko.
No to prawie 7 tysięcy.
Tak.
A dodatkowo to, co powiedziałeś jeszcze, jak będąc na skali podatkowej, czyli mamy te 85 528 plus 30 jeszcze kwoty wolnej, tak? I to wszystko razem, czyli można powiedzieć, że 231 tysięcy w ogóle zwolnione z opodatkowania. Dodatkowo jeszcze ulgi na dzieci.
No, tylko i tak wydaje mi się, że wiesz, dla kogoś może być jednak mimo wszystko bardziej opłacalne być na liniówce, mimo wszystko na ryczałcie dla niektórych. I jeśli ma czwórkę dzieci w swojej rodzinie, to nadal może z tej ulgi skorzystać. To jest jak wtedy ja się pierwszy raz o tym dowiedziałem, to myślałem, wow, spoko. To jest dobra informacja.
Ale tu jeszcze ważne, bo powiedziałeś, bo jedna osoba w małżeństwie może na przykład prowadzić działalność gospodarczą i być na podatku liniowym, a druga osoba może rozliczać się na skali podatkowej, bo być może tak będzie opłacalniej i skorzysta jeszcze z ulgi na dziecko, no bo jeżeli dwie osoby będą na innych formach opodatkowania, to już nie skorzystają z tej ulgi prorodzinnej. W związku z powyższym jedna osoba może przyjąć na przykład formę opodatkowania, żeby jeszcze skorzystać, bo może to będzie korzystniejsze też.
To w sumie teraz...
Zagmatwane, tak?
Nie, bo teraz faktycznie jak od lipca będzie można zmienić formę opodatkowania, to też jeśli ktoś ma czwórkę dzieci, można sobie wkalkulować w tą opłacalność, że tylko jedna osoba mogłaby zmienić formę opodatkowania, skorzystać wtedy z tej ulgi prorodzinnej, z tego odliczenia już od podatku, to 7000 zł, co mówiliśmy, to warto sobie takie wyliczenie przeprowadzić. Pytania, które wam by się zrodziły w trakcie tego materiału, to w komentarzu możecie zadać te pytania i Piotrek je przeczyta.
<laughs> Przeczytam. <laughs>
Ale nie tylko przeczyta, też miejmy nadzieję, że i odpowie.
Na pewno.
Dzięki.
Dzięki.